When you are at your weakest,
And fear and doubt are a burden too heavy to bear.
remember this. You are not alone.
Are not alone.
Witam wszystkich, z tej strony Libek i chciałem was zaprosić na kolejny odcinek God of War i wykonujemy kolejną misję. Wchodzimy do chatki.
Bracie!
Miałem iść cię szukać.
Jesteś ranny?
A ty?
Czego on chciał?
Chciał zapłacić za dach i zaprosił mnie do Asgardu.
Serio? Nie słyszałem, o czym mówiliście.
Odmówiłem mu. Oczywiście.
Dobrze. Dlaczego szukałeś Tyra?
Gdybym ci powiedział, że go szukam, zabroniłbyś mi.
Ukryłeś prawdę. Przede mną.
Chciałem ci powiedzieć. Naprawdę, ale skoro już wiesz, musisz coś zobaczyć.
Nie!
Uwierz mi, to coś, co
Uwierz? Jak mam ci uwierzyć?
Spróbuj, proszę. Pokażę ci, co znalazłem. Zresztą Odyn nie da nam spokoju. Thor też. Mogą tu w każdej chwili wparować i tak po prostu zniszczyć wszystko, co mamy. Ale jest pewien sposób, żeby się ich pozbyć. I chyba wiem jaki. Chodź.
Dobrze. Spakuj się.
Nasze ostrza.
Jesteś gotów? Idź.
Reszty nie trzeba, ty łachudro!
Czyli idziemy za Atreusem. Prowadź, młody.
Dokąd idziemy?
Do świątyni w dzikim lesie.
Czemu?
Łatwiej mi będzie wyjaśnić na miejscu.
Odyn mówił coś jeszcze, gdy byłeś na zewnątrz?
Tak, że Jotunheim już go nie obchodzi.
Dolny dziki las.
Że nie interesują go sekrety gigantów, bo sam odparł Ragnarok. Myślisz, że wie, że giganci nie żyją?
Bardziej mnie niepokoi, że już go to nie obchodzi. Co on knuje?
Co tu się stało? Tak blisko domu?
Łupieżcy zwalczają się nawzajem?
To nie ich strzały. Jest tu coś innego.
Mamy tu jakichś wisielców. Jakieś pole bitwy. Tam kolejne.
Kolejne ciała. Świeże. Wdarli się tu, gdy zaklęcie nie działało?
Albo tak, albo Odyn całkiem usunął zaklęcie.
A, tak mamy zmianę broni, dobra. To mi się podoba.
Prawie na moście. O, most się rozpadł. Trzeba znaleźć inną drogę do świątyni.
Czemu zapuszczałeś się w takie miejsca sam?
Miałem sny. Wzywały mnie tu.
Sny.
Hej, użyj ostrzy, żeby to ściągnąć. Proszę. Wow, ten wciąż żyje.
Nie. Przypatrz się.
Ach, łupieżcy Hel? Kto za tym stoi?
Skup się!
Chyba nie ma co liczyć na to, że ich wróg będzie naszym przyjacielem.
Łupieżca Hela.
Widzisz coś na dole?
Czekaj.
Do licha, bracie, co to było?
Coś silnego i niebezpiecznego. Bądź czujny.
Pewnie. Cały czas jestem.
Nie wiem, co to jest, ale jest szybkie.
Aha, jesteśmy po drugiej stronie tego mostu zawalonego.
Jest świątynia. Musimy się tam dostać.
No oczywiście w kółko trzeba.
Tyłu!
Ale nas skuł.
A kiedy ten most się rozpadł?
O, jakiś czas temu. To nie ja.
Chociaż tyle dobrze życie nam zostawili.
Pamiętasz, jak mówiłem, że ktoś może powiedzieć nam więcej o gigantach i Lokim?
Mówisz o Tyrze, starym bogu wojny tych ziem, który nie żyje.
No, ponoć nie żyje, ale Odyn coś bardzo się stara go ukryć.
No nie? Wie, że Tyr mógłby zjednoczyć przeciwko niemu światy. Poza tym Tyr był sojusznikiem gigantów, więc...
Dosyć.
Tutaj. Kolejni wrogowie. Który jeszcze?
No, całkiem szybko powracają z martwych, nie?
Teraz proszę życie oddać.
Poprzednim razem nie było tutaj kolumny. Jak mówiłem,
Ale teraz już jest kolumna.
Tyr był sojusznikiem gigantów, więc stanąłby po naszej stronie. Jeśli ktokolwiek wie, kim mam się stać, to właśnie on. Jeśli żyje, musimy go znaleźć. Przynajmniej spróbujmy.
Dużo ty wiesz, Atreusie. Jest coś, co wiesz.
Zobaczysz.
Co myślisz?
Nie mam pojęcia, co mógł znaleźć, ale podobno ma dowody. Zaszliśmy tak daleko. Przekonajmy się.
Dużo tu zwłok.
Lepiej się nie zatrzymywać.
No ale musimy, bo widać kolejni wrogowie.
Za późno!
Ojcze! Użyj ostry! Twardy! Tyłu!
Ach, zamarzłeś! Co teraz? Kolejny łupieżca z lewej!
Atak! Za tobą!
Zabawne, że Fimbulvinter osłabia całą pomocną magię, a jednocześnie coraz to nowe plugastwa mają się świetnie. Jak na zawołanie.
Z tyłu!
Bracie, nie! Zabawne, że Fimbulvinter osłabia całą pomocną magię, a jednocześnie coraz to nowe plugastwa mają się świetnie. Jak na zawołanie.
Wróg jest ogłuszony!
W górę.
Dobra.
Ha! Zrobił się w tym naprawdę dobry. Kolejna makabryczna scena. Widziałem w życiu sporo krwi, ale to za dużo jak na jeden poranek. O nie! Bracie!
Ojcze!
Tropicielka! Uważaj, bracie! Chyba mamy naszego drapieżnika!
Miejsca!
Prawej, bracie!
Rogi się świecą! Słaby punkt? Za tobą, ojcze!
To już przesada. Najpierw Fimbulwinter, Freya i łupieżcy, potem Thor i Odyn wpadają z wizytą, a teraz jeszcze tropicielki. Nigdzie już nie jest bezpiecznie.
Ojcze, tarcza od mamy.
Thor ją uszkodził, ale
Może krasnoludy by ją naprawiły.
może później.
Chodź, wejdziemy tędy.
Co tu robimy, Atreusie?
Dobra. Pamiętasz te wszystkie ołtarze z historiami gigantów? Lewy panel pokazywał początek, a prawy zakończenie.
Tak, znaleźliśmy ich wiele. Widziałem je.
No więc to coś więcej niż sądziliśmy. Skąd zawsze wiesz, gdzie ich szukać?
Nie pamiętam przewróconej kolumny, ale po drugiej stronie jest ołtarz.
A, widzę, że w tej okolicy dosłownie wszystko się wali.
Fimbulwinter osłabia wszystko. Nawet kamień.
Teraz lepiej. Gotowe! Chodź! Patrzycie?
Coś takiego.
Chodź!
Atreusie, czekaj!
Chyba cię nie posłuchał. Co to, chłopcze? Gdzie jesteśmy?
W miejscu, które mieli oglądać tylko giganci. Te ołtarze opowiadają światu ich historię, ale okazuje się, że najważniejszą, sekretną wiedzę ukryli tutaj, w środku. Pamiętasz historię Skola i Hatiego, wielkich wilków? Odyn schwytał je, bo wierzy, że przydadzą mu się podczas Ragnaroku.
Pamiętam.
Ale to nie koniec tej historii. Spójrz, tutaj widać, jak giganci uwalniają wilki.
Są wolni? To przeszłość czy przyszłość?
Zależy, kiedy na to patrzysz.
Słowa godne giganta.
Widzisz? Wilki są bezpieczne gdzieś w Vanaheimie.
Odyn pewnie by ich tam nawet nie szukał.
Zobacz, ścigają słońce i księżyc.
Stare nawyki.
Ale potem, patrz, księżyc zostaje skradziony. Jakoś.
Atreusie.
Widzisz? Hati nie ma czego ścigać.
Podobno kradzież ciał niebieskich to zbrodnia bez ofiar.
Nie jestem pewien, kto to, ale pojawia się nagle i ratuje księżyc, a potem księżyc zasłania słońce.
Całkowite zaćmienie. Nie widziałem takiego od 100 zim.
Ale potem ścigają strzałę i wszystko wraca do normy.
Co to wszystko ma wspólnego z...
Zaraz ci powiem. Spójrz, zaczyna się Ragnarok. Widzisz, kto prowadzi armię przeciw Odynowi? To Tyr. Skoro będzie brał udział w Ragnaroku, to znaczy, że wciąż żyje. Prawda?
Mimirze? Czy to możliwe?
Odyn powiedział mi, że zabił Tyra. Ufał mi wtedy, a przynajmniej tak mi się wydawało.
A co jeśli go nie zabił? Jeśli po prostu więził go przez te wszystkie lata?
Wracamy do jeśli. Dosyć.
Czekaj!
Wracamy do domu.
Chwilę! Muszę ci coś jeszcze pokazać. Niedaleko stąd.
Co to jest?
Wszystko, co mam. No, prawie wszystko.
To dzieło gigantów. Znów byłeś w Jotunheimie?
Nie, wziąłem to z jednego z ołtarzy.
Jednego? Ile ich odwiedziłeś?
Chyba wszystkie. Te, do których mogłem się dostać w Midgardzie. Nie wiem, co to, ale jest ważne. Jak to wszystko? We wnętrzu jednego z ołtarzy zrozumiałem, że Tyr jest uwięziony, ale nie wiem gdzie. W tych ołtarzach są wskazówki. Widziałem czarny dym i krwawą ziemię. Ale nie byliśmy w stanie nic.
My?
Sindri mi pomagał. Ale to ja go namówiłem. To nie był jego pomysł. Potrzebowałem jego pomocy.
Czarny dym. Krwawa ziemia. Może chodzi o Muspelheim?
Nie sądzę. Odyn nie ma wiele do powiedzenia w przedwiecznych światach. Krwawa ziemia kojarzy się z kopalnią.
To może świat krasnoludów?
Svartalfheim możliwe. Z kopalni buchał tam dym. Poza tym Odyn kiedyś podporządkował sobie krasnoludy.
No jasne. Tyr jest w Svartalfheimie, w jakiejś kopalni. Więc? Co teraz?
Dom.
Tędy.
Chłopcze, nawet gdybyśmy chcieli szukać Tyra, jak mielibyśmy się dostać do Svartalfheimu? Wiesz, że Odyn uniemożliwił podróżowanie między światami.
Sindri wspomniał, że ma pewien pomysł.
Sindri zawsze ma pomysł.
No i mamy wrócić do domu. No i tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym.